Dobra, pokaż tego Paliona. Czy jest progres? Palion, OSKA030, kontrowersja. Ej, to zaraz premiera albumu, kurwa. Niedługo nam przyjdzie box preorderowy. Będziemy oceniać na streamie. Kurwa, jaki mroczny ten. Nie mów, że zamówiłeś? Nie, nie, nie. Co jest, kurwa? Ale ganguwa. Ale gangsterka tutaj się dzieje. Co jest?
Skoro nawet cię nie słucham, to po co otwierasz pysk? Mam lepsze rzeczy do roboty, muszę robić zysk. Dziś jak robot zasuwam, żeby jutro nim nie być. Jesteśmy jak dzikie koty, masz pazur, to pokaż im. Pokaż
Palion na obloku. <laughs> Palion na obloku, kurwa.
teraz swoje kły! Chcieli mnie sprowadzić już na ziemię, ale nic! Nic z tego nie wyszło, dalej spełniam sny! Jedni chcieliby mnie pobić, no a drudzy brawo bić! Dlatego, że mi pękło, co to jest za sen? Wszystko kręci się mi w głowie, czy
Co to jest za syf? Tak nawinął Palion. Całkiem niezłe.
jestem dobry czy zły? Kręci się jak kula disco! No to powiedz mi, jeśli jestem tylko youtuberem i gram ciągle w gry, czy przekreślę to wszystko, jestem taki sam jak ty!
Nie przekreśla to niczego. I nikt cię za to nie krytykuje. Krytykują cię tylko za średnie utwory.
Jestem taki sam jak ty! Jestem taki sam jak ty!
Ej, myślicie, że na przykład mogliby zrobić, że Palion zrobił do tego reakcję w Minecrafcie? Czy ta nuta jest zbyt kontrowersyjna dla nubka na Palionowicach? Czekaj, muszę zobaczyć. Nie ma! A, poczekaj, bo to jest inny kanał przecież. Nie ma! Oho! To był, widzowie, zbyt kontrowersyjny numer dla nubka z Wojanowic. A mógł to puścić o 3:00 w nocy.
I took a trip to the hood so I could make it out. Make it out. Just so y'all can say I got shit handed down.
Ale progres, kurwa! Mocny progres, nie? Dobra, ale muszę to przesłuchać.
Jedni chcieliby mnie pobić, no a drudzy brawo bić! Dlatego, że mi pękło, co to jest za sen? Wszystko kręci się mi w głowie, czy jestem dobry czy zły?
Prawie to samo.
Kręci się jak kula disco! No to powiedz mi, jeśli jestem tylko youtuberem i gram ciągle w gry, czy przekreślę to wszystko, jestem taki sam jak ty!
Oddawaj oryginał.
Jestem taki
<laughs> Sorry, sorry za tą przeróbkę, co teraz puszczam.
sam jak ty!
Tapujemy, widzowie, tapujemy.
Jestem taki sam jak ty.
Jestem taki sam jak ty, też mi lecą czasem łzy. Też mam czasem gorszy dzień i nie chce mi się wcale żyć. Ale pokazuję kły, no i znowu łapię pion. Wrogom zapalamy znicz, a mym ziomom daję to.
Na to zasłużyli, bo nigdy nie odwrócili się. Zawsze przy mnie byli, nawet kiedy było u mnie źle. Chociaż nigdy tak nie było, by nie starczyło na chleb. Ale każdy swoją miarą musi mierzyć cel.
To, że ktoś na świecie gorzej ma od ciebie, to wiadome. Lecz nie znaczy to, że twoje problemy są znikome. Każdy tutaj czuje ból, każdy ze swoim sposobem.
Kurwa, te zwrotki są, to flow na zwrotkach jest takie kurwa chujowe, średnie. Tamten numer poprzedni był lepszy.
Na to, jak ma tu wytrzymać i zachować przy tym głowę. Skoro nawet cię nie słucham, to po co otwierasz pysk? Mam lepsze rzeczy do roboty, muszę robić zysk. Dziś jak robot zasuwam, żeby jutro nim nie być. Jesteśmy jak dzikie koty, masz pazur, to pokaż im.
Pokaż teraz swoje kły. Chcieli mnie sprowadzić już na ziemię, ale nic.
Dobra, teraz wjeżdża niemiecki sznyt.
Nic z tego nie wyszło, dalej spełniam sny. Jedni chcieliby mnie pobić, no a drudzy brawo bić. Dlatego, że mi pykło, co to jest za syf? Wszystko kręci się mi w głowie, czy jestem dobry, czy zły. Kręci się jak kula disco, no to powiedz mi, jeśli jestem tylko youtuberem i gram ciągle w gry, czy przekreślam to wszystko, jestem taki sam jak ty.
Ich deine Mutter. Dobra, dawaj. Uwaga.
Jestem taki sam jak ty.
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 Chcieli widzieć mnie na dnie, cię przykrywał każdy dzień. Syn mnie motywuje, a muzyka daje tlen. Choć na rękach krew, co dzień spełniam sen. Bez przerw, jazda bez trzymanki, aż po życia kres. Waleczny tak jak lew, dla Leosia, zielone Lambo. Hotel 6 rano, nie melanż, a śniadanko. Życie to jest test, a z młodym liczę sianko. By pokazać, że w siebie inwestować warto.
No i zajebiście.
Jestem taki sam jak ty.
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 To nie jest Malik Montana, widzowie. Ktoś tu napisał Malik Montana na ficie. To nie jest Malik Montana. Pomyłka. Pomyliliście się.
Jestem taki sam jak ty.
No, wyrównany numer. Obydwaj spoko polecieli. Jakkolwiek by to nie brzmiało. No i widzowie, no chciałbym powiedzieć, że Palion oficjalnie dostał przepustkę do rap gry. Witamy serdecznie. Jest już, jest street credit. No i kurwa, jest przepustka. Nie? No jak to nie, kurwa? Dlaczego wy go hejtujecie, skoro on jest taki sam jak wy? Nie rozumiem tego. Jakby ile razy to jeszcze trzeba powtórzyć, żebyście kurwa do tych swoich pustych bani dotarło wam do was w końcu. On jest taki sam jak wy.